Cześć! Dzisiaj y, gram w dodatkową grę. Grę, która ma wspaniałą muzykę, mimo że taką trochę elektroniczną. E, już chciałam dość dawno zagrać w tę grę, y, Party Hard, ale i dopiero teraz jakoś niedawno trafiła się w jakimś bundlu, tanio i w ogóle, więc ją mam i od jakichś dwóch czy trzech dni cały czas próbuję przejść pierwszy poziom. Nie jest to łatwe. I tak pomyślałam, że to jest dobra gra, którą będzie się dało nagrać jako dodatkowy film na kanale, bo dlaczego nie? Mam czas, to robię. No dobra, to spróbujemy pozabijać trochę ludzi. Ogólnie, ogólnie chodzi o to, że tam na górze jest licznik kills i e, mam czterdzieści siedem osób zabić, czyli prawdopodobnie wszystkich, którzy tutaj są. E, tak, i muszę to robić wtedy, kiedy nikt nie patrzy i tak dalej, też ani przez okno, żeby nikt nie zobaczył i tak dalej, i tak dalej. E, I uważać na policję, która przyjeżdża, bo co jakiś czas ktoś zauważa trupy i, i, i muszę wtedy uważać, żeby się nie skapnęli, że to ja. Tak, jestem takim jakimś emo gościem, który po prostu nie, nienawidzi wszystkich tych głupich ludzi, którzy y, imprezują prawdopodobnie w koledżu czy coś. Dobra. To najpierw easy mode, kursorze, spadaj stąd. Y, najpierw easy mode, czyli... Y, dobra, obudził się to, nie? Czyli zabijanie ludzi, którzy śpią, albo nie. Albo i tak. Już dwa razy mi się zdarzyło, że muszę uważać bardzo na policję, bo już dwa razy mi się zdarzyło, że nie tyle mnie złapali, co już dobrze mi szło, już miałam tam, nie wiem, no już z sześćdziesiąt procent chyba tych zabić zrobionych yy, i nagle policja mnie przejechała, bo wyszłam na ten, na ulicę. Jakoś yy, nie pomyślałam o tym. I dwa razy mi się już tak zdarzyło, ale się wkurzyłam. I za każdym razem wyłączałam grę od razu. Yy, okej. Są jeszcze różne takie rzeczy, jak w ogóle za każdym razem jak się generuje ten poziom, to jest y, co innego w nim. I można też robić takie rzeczy jak y, pożar, albo ustawianie bomby jakiejś gazowej, albo y, ten, y, otruwanie ponczu, różne takie rzeczy, tylko że albo, albo można nosić też tych ludzi, którzy śpią, ale, takie, ale te rzeczy jakoś mi się nigdy nie opłaciły, bo zawsze się ktoś, ktoś orientował w, której, w którymś momencie, że to, że to ja, więc okej. No dobra. Some serious shit trzeba... Co ta pani robiła temu panu tam przed chwilą?
Czy ten pan i pani są sobie zakochani?
O, tam ci się tam liżą, to może tych wezmę. Dźgnę. To też jest mega easy mode. O kurde, to było ryzykowne. <laughs> Czy tutaj ktoś sika? Tego jeszcze nie widziałam. Co wy tutaj... Co, co, co tu się odwala? Okej.
No, koleś chyba się nie skapnął, że to ja, mimo że przed, przed chwilą byłam w tym pokoju. Okej. Boże, ta policja to jest nieźle zajęta tutaj. W ogóle podoba mi się, jak oni rozjeżdżają tych ludzi chamsko. <laughs> I to mi się liczy jako kile oczywiście. O, o. Koleś mnie chyba przyuważył. To pójdę się schować na wszelki wypadek. Moją magiczną kryjówkę. A, kurde, nie! Dlaczego mam kajdanki? A, chowaj się! Szybko! Szybko! Okej. Jeszcze jest tutaj ten koleś taki, co ma różne rzeczy, ale on musi się najpierw rozłożyć tak płaszcz, żeby y, można było wziąć coś od niego i się dostaje jakieś losowe rzeczy typu, nie wiem, bombę albo truciznę albo coś. Także spoko. Dobra, czas potańczyć. Wtopić się w tłum. Nie. Okej. O nie, no nie, no nie, no nie, no nie, nie, trzeba się schować teraz. A, no chyba, chyba się nie uda tym razem. O kurde. Zapomniałam. No i dupa. Dupa, panie oficerze! No i tyle z mojego, kurde, w połowie drogi już byłam. Ach, ta gra. Jak się zrobi ten, jak się zadzwoni, to, to przyjeżdżają jacyś tacy ludzie, co wszystkich psikają czymś. A nie, różne osoby widzę przyjeżdżają. O! Nowe panie! Teraz mam chyba jeszcze więcej ludzi do zabicia. Czy one coś robią? Aha, wszyscy się zebrali teraz w samym środku. Hmm. To by mi mogło dużo dać, tylko że ja teraz nie wiem, jak ja mam ich wszystkich załatwić tutaj. A co z D J-em mogę zrobić? Mogę coś zrobić z D J-em? Mogę zabić D J-a? Mogę zabić D J-a! O kurde, <laughs> ale fajnie. Ale teraz to niestety, to niestety zostanę złapana chyba natychmiast, więc... Dlaczego pan policjant jest szybszy ode mnie? To nie fair! Aj, o Boże. To wszystko rozwalone. Typowa impreza, nie? Rozwalona kuchenka, rozwalona instalacja elektryczna, trupy w łazience. Normalne. Zwykła studencka impreza. No nie, no jak to? Skąd wiesz, że to ja? No przecież ja byłem tylko jedyną osobą w tym pokoju i... Nie, panie oficerze, nie, nie dogoni mnie pan. Nie. Kur... Jest. Udało się. Teraz pan Mario przyjdzie mi zablokować drabinę.
My sobie tylko gramy. Boże, ta policja to nie ma ani chwili spokoju, żeby pączka zjeść. A, bo jak policja przyjeżdża, to oni te miłe panie zabierają, bo one są... Bo to nie jest Amsterdam, nie? Nie wiem nadal do końca, o co chodzi z tymi ludźmi, co mają taki pasek nad głową. Jak ładnie tańczą te miłe panie. Grubasa albo nie. Albo te blondi może załatwię. Szybko, zanim ktoś wejdzie albo zobaczy przez okno. Dobra, idę do łazienki na wszelki wypadek. Jak coś, to ja się kąpałem. Albo robiłem siku do wanny. No! Co? To, to nie ja! No jak to? Już tak dobrze szło. No ale przecież to przecież on w łazience był. No o co chodzi? Ale bez sensu! Ostatni raz próbuję. Co za gra? O, chyba się zepsuło. Ha, ha, zepsuło się, zepsuło się, zepsuło się. No, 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 no. A, dlaczego się zepsułaś, gro? No jak to? No dobra. O nie, tym razem przyjechali ci od robaków. Gdzie miłe panie? Już dwadzieścia trzy? Kurde. Jednak, jednak ci goście to są opłacalni dość. A, dostałam znowu bombę. O, to dobrze. To dobrze, to się przyda. No dobra, no dobra, no dobra, no dobra. Trzeba się zająć kimś w końcu. O, dobra, tego gościa z irokezem nie lubię strasznie. On jest agresywny bardzo, więc trzeba go ubić. Idź pan stąd. No właśnie. O, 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 o. No i dupa. Muszę się schować. A nie, panie policjancie, już jestem. No nie! No. O, w końcu. Uff. Ale ogólnie przydałoby się te bomby załatwić, tylko to na samym środku by trzeba było postawić w tym głównym salonie. Dobra, do tego game... A, albo nie. Um... Tutaj nie ma za dużo ludzi, no ale w sumie już zostało mi dwudziestu trzech tylko do zabicia, więc... Dobra, na samiut... samiutkim środeczku, a potem pójdę się gdzieś schować.
Teraz mogę chyba ubić D J-a, zanim oni wszyscy... Tylko że ten koleś tutaj jest. Ja go nie mogę chyba zabić, bo on mnie będzie kopał. Nie podoba mi się to bardzo. Mm. On tańczy? To mogę go normalnie zabić? Dobra. Okej. No i dupa, no. Dobra. Może mi się uda jeszcze raz uciec. Albo i nie. O! O Boże. Mogłabym tego załatwić w sumie. I tu się ukryć. Dlaczego nie? Najlepiej na cały czas y, przyjazdu policji, bo jeszcze pomyślą znowu, że to ja, a przecież to nie ja. Mogłabym jeszcze jedną bombę dać, ale kurde, nie chcę już ryzykować. Zostało mi tylko... Nie umiem policzyć. osiemnaście osób? Ktoś by mógł tutaj wejść, bo tutaj, tutaj można bardzo fajnie wykorzystać tego gościa, który gra i nie zwraca uwagi. Dobra, dziękuję. Mój ulubiony pokój do chowania. Policja prawie za każdym razem kogoś przejeżdża. Muszę teraz uważać, żeby mnie nie przejechali, o mój Boże. Hmm, no dobra, w sumie na zewnątrz powinno być dość łatwo. Teraz. Chociaż tamta babka się obudziła, no dobra. Hmm. Dobra, tego wrzucamy. Ten, co się wypinał, to go dźgamy. I idziemy do salonu, jak gdyby nigdy nic. Ja tylko tańczę. Ja sobie tylko wychodzę co jakiś czas. Wiecie, w łazienkach są trupy, to chociaż w sumie oni jeszcze nie wiedzą, ale cicho. To ja idę sobie y, siku zrobić na zewnątrz po prostu i a potem wracam do tańczenia. Kurde! Nie zauważył, że nóż wyjmuje? No okej, no. Cholera, zostało już tylko siedem osób. No tak, te, które są teraz w salonie i pan D J. No dobra.
D J widzę ma w dupie, no to można jego też epicko zakończyć. O Boże, udało się w końcu. Który raz ja już w to grałam? Kurde, dwudziesty piąty? Jezus Maria, w końcu. dwadzieścia jeden minut, okej. <laughs> O Boże. A mi serce wali, <laughs> ale jestem głupkiem, Boże. No dobra. No, o Boże, jak ja się cieszę, że mi się udało w końcu. Okej. No dobrze, no to w takim razie mam nadzieję, że film wam się podobał. To jest mój sukces na wizji, że wreszcie udało mi się przejść ten pierwszy poziom, Boże. Jestem mistrzem gier po prostu. Okej, nie bez powodu gram w Simsy i też przegrywam zresztą. Um, no. No to dziękuję wam bardzo za oglądanie. Yy, subskrybujcie, lajkujcie, jeśli chcecie, do niczego nie zmuszam. I jeśli chcecie, to mogę zrobić następną część, bo ta gra jest, jest genialna do nagrywania. Yy, I w ogóle do grania, więc yy, tak. Yy, no i co? No i widzimy się w następnym. Pa! Jedyny powód, dla którego można by mnie aresztować, to to, że moje dance movesy powinny być nielegalne.